Jeszcze kilka dni temu przy pomniku Adama Mickiewicza w Krakowie było mnóstwo pielgrzymów. Kiedy wszyscy pojechali spotkać się z papieżem w Brzegach, Kraków opustoszał.
Pojechali, cisza. Widać szaloną różnicę. Zdecydowanie spokojniej. Widać, że już co po niektórzy odjeżdżają. Może część na te brzegi jednak, bo prawdopodobnie masę ludzi tam wędruje.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gdzie oni wszyscy się podzieli?
No jak gdzie? Poszli na czuwanie dzisiaj, są wszyscy w Brzegach. Ja myślę, że dopiero jutro po tej uroczystej mszy jeszcze na chwilę wrócą do tego naszego pięknego właśnie rynku. Ja muszę jeszcze z nimi sobie zrobić na koniec zdjęcie, pomimo tego, że setki zdjęć ze mną robili. Atmosfera była wspaniała po prostu. Nie widziałam tak młodzieży, tak po prostu takiej wesołej, takiej uśmiechniętej.
A my sobie zrobimy zdjęcie?
Zdjęcie ze mną jest za darmo. Reklamuję Kraków.
Może tak do słoneczka, bo żeby cienia nie było.
Do słoneczka.
O. Pusto na rynku się zrobiło.
Pusto się, no właśnie. Rozciągamy tutaj, tam właśnie ściągaliśmy stamtąd. Na razie jeszcze powiedzieli, że zaraz. <laughs> No, no. Zdjęcie z Franciszkiem mamy zrobione, wszystko jest dobrze.
Słynny krakowski Kazimierz. Podczas Światowych Dni Młodzieży było tu mnóstwo pielgrzymów. Śpiewali, bawili się, jedli, pili. Dziś, kiedy spotykają się z papieżem w Brzegach, nie ma tu nikogo.
Było tutaj mnóstwo ludzi, a teraz nie ma nikogo. Wszyscy są w Brzegach.
Ale nie, serio jest różnica?
No naprawdę, ja przecież pracuję tutaj w restauracji zaraz obok. Mamy pustki, nikogo nie ma.
Jeszcze kilka dni temu na krakowskim Kazimierzu było kolorowo i wesoło. Pielgrzymi wyjadą z Krakowa razem z papieżem Franciszkiem, ale tylko od Krakowa zależy, czy kolorowo i wesoło będzie tu nadal. Karol Kosiorowski, Onet.